Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, to jest nasz reżyser spektaklu dwudziestego siódmego grudnia. Jak się czujesz z tym, że teatr się przeniósł do sieci?
No ja uważam, że wiesz, no to nie ma... Trudno mieć do tego stosunek, no bo tak jest, nie? I ja uważam, że ja jestem akurat tym reżyserem teatralnym, który się na to nie obraża, tylko wykorzystuje z tego...
Adoptuję się do sytuacji.
No tak, no wiesz.
Tak, wydaje mi się, że robienie streamingów czy nagranie też jakby pozwala na dotarcie do szerszej grupy, nie? W sensie, że więcej osób ma możliwość zobaczenia tego, tym bardziej, że bilety są bardziej przystęp, w przystępnych cenach. I dwa, że no, mogą siedzieć w domu i oglądać, aczkolwiek jak wiemy, efekt jest pewnie y, niewspółmierny z tym, jakby było na żywo, nie?
Nie, to jest pytanie, no bo jeśli ty chcesz odtworzyć teatr po prostu przed kamerą, no to to jest... To, to jest bez sensu.
Mhm.
Ale jeśli reżyser się decyduje na to, żeby stworzyć jakąś totalnie alternatywną, nową formę i ma świadomość tego, że pracuje z aktorami, z teatrem do kamery, no to to uważam, że przynosi świetne efekty. Niektóre sceny, niektóre sytuacje absolutnie nie działają przed e, ekranem. To, co daje nam bliskość, spektakl i tak dalej, e, nie działa przed ekranem, dlatego te, te spektakle trzeba skrócić, niektóre sceny trzeba przemontować i to jest dla mnie e, naturalna rzecz. Jeśli reżyser teatralny tego nie rozumie, to się nie powinien brać za V O D.
Nastał historyczny moment, śnieg wali, a ja idę na pierwszą próbę od dwudziestego któregoś września. No, jest grubo, powiem wam. Próba co prawda nie jest do spektaklu na żywo, ale do nagrania, ale to zawsze coś. Eee, tym bardziej dla kogoś, kto nie był na scenie od prawie pięciu miesięcy, więc to jest generalnie jakiś super ekstra dzień. Słońce wyszło. Więc pewnie słońce się również cieszy, tak jak ja się cieszę, że idę na pierwszą próbę od września. <laughs> dwudziestego siódmego grudnia. W sensie nazwa spektaklu dwudziestego siódmego grudnia, bo dzisiaj mamy dziesiątego lutego. Kiedyś sobie myślałem o tym w ogóle i zastanawiałem się, że jak się obudziłem rano, że jakbym miał wejść na scenę w tym momencie, to czuję się jakoś strasznie zestresowany, bo yy, tak wiesz, teraz trochę jest tak, że jest to nagranie, więc ten stres jest trochę inny niż przed żywą widownią, ale podejrzewam, że jak będziemy grać na żywo, już niebawem, mam nadzieję, to jak będę wychodził na scenę, to jednak ten stres będzie dużo, dużo większy. Więc mam takie momenty czasem, że jestem trochę przerażony, trochę się boję, a jednocześnie jest jakiś rodzaj takiej pozytywnej adrenaliny, takiej determinacji, że fajnie, że to się w końcu udało, że, że nas otworzyli i że mamy szansę się tym ludziom pokazać.
Chciałem cię zapytać, jak się czujesz teraz, kiedy wracasz do prób?
Wspaniale.
Wspaniale. Jesteś pełen energii i...
Wspaniale się czuję. Tak, wspaniale się czuję.
i jesteś pełen ekscytacji, adrenaliny.
Tak, całe, całe dwa tygodnie szaleństwa.
Czemu dwa tygodnie?
No bo za dwa tygodnie nas zamkną przecież prawdopodobnie.
Tak? A czemu tak mówisz?
Tak sobie mówię.
A, tak sobie pierdolisz pod nosem.
E. No nie, no nie ma nic pewnego, tak, że tak, tak się czuję.
A jak się dzisiaj, a jak się dzisiaj czujesz?
Ale czuję się tak podekscytowany. Cieszę się, że zaczynamy dwudziestego siódmego grudnia.
Słynny aktor książę Konrad.
Ach, daj spokój, jak tam.
Książę Konrad Wielkopolski uratuje teatr polski.
Prosty, prowincjonalny artysta.
Prowincjonalna artystka.
Prowincjonalny artysta, skromny, ale...
Ty jesteś akurat przykładem aktora, który w trakcie pandemii grał. Streamingi różne i tak dalej. Jak się czujesz przy kolejnym teraz już spektaklu, który zagrasz dziś?
Nie ukrywam, doceniam tę uprzywilejowaną pozycję, w jakiej się znalazłem. Grać dla aktora to jest jak chleb powszedni. Po prostu to jest potrzebne do życia. Aktor musi grać. Musi też mówić o sobie, bo jak nie mówi za dużo o sobie, to jest po prostu jakoś nie może ze sobą sam wytrzymać.
Profesor Mateusz Barta.
Cześć, cześć, dzień dobry.
Cześć.
Hej.
Cześć Piotr.
Mateusz, hej. Tak.
Jak się czujesz po powrocie do jakiejkolwiek działalności?
E, wiesz co, jestem w ciężkim szoku, ale spoko, to jest super wrażenie.
Dlaczego się nie nauczyłeś tekstu?
Ja no, chciałem, żebyś, nie chciałem, żebyś się czuł taki samotny.
Nasz życia los, na stos, na stos. Ja się przygotowuję do konkursu piosenki patriotycznej. Eee, różny mam repertuar i ten bardziej wesoły, energiczny. Po prostu jakoś nie może ze sobą sam wytrzymać. I taki też melancholijny. No zobaczymy. Zobaczymy. Podobno przez COVID konkurencja nie jest duża, bo wszyscy się jakoś zajęli innymi tematami, dlatego a, ja tak zdecydowałem, że, że, że ta piosenka patriotyczna jakoś tak... No, nie, nie, nie wiem, jakoś tak może powiew dzieciństwa, wspomnienia, nie, nie wiem, może u kresu się czuję, że jakieś sprzężenie energetyczne. Koniec jakiejś epoki. Zobaczymy, zobaczymy.
Tej zimy, tej zimy.
Będę w telewizji? Nie, to jest lustrzanka. Co ty mnie oszukujesz? Że, że, że wielka kariera, że wiesz.
Z lustrzanką też można zrobić karierę, nie?
Tak?
No.
Tak sobie powiem?
No. Codziennie wstaję rano i to sobie mówię.
Wiem, że ty nie, wiem, że mnie chcesz sprowokować. Wiem, że mnie chcesz sprowokować, ale ja się nie dam. Nie dam. Nie dam.
Koniec zdjęć.